Tutaj mamy drzewo kakaowca. Tutaj są owoce. Zielone, jeszcze niedojrzałe. I tutaj taki żółty. On już jest dobry. Chcę go zerwać, ale to nie jest takie proste. Muszę iść po nóż.
O kurczę, jak to wygląda śmiesznie kakao.
Oh,
Co?
ale to dziwne.
O kurczę, rzeczywiście, takie aż nieprzyjemne.
Pachnie jak mango.
Jak mango?
Mhm.
Pierwszy raz w życiu widzę kakao.
Tak wyglądają ziarenka. Teraz je trzeba włożyć najlepiej na jakiś papier. I mają leżeć długo, długo na słońcu, a staną się takie brązowe. Później pokażę, jak mają wyglądać. I takie gotowe nasiona kakaowca następnie się pali, następnie miażdży. Z tym, że raczej samemu to ciężko zrobić.
No tak wygląda łupina. To jest twarde. Właściwie prawie jak orzech. Ale nie ma takiego, czy ma troszeczkę zapach kakao.
W ogóle nie ma zapachu kakao. Teraz będą się suszyć kilka dni. Tak mają wyglądać po ususzeniu.
To jest kakao.
To jest kakao
Podobne do migdałów.
migdałów.
I co dalej się z tym robi?
Dalej pali się kakao, następnie miażdży, ale wydaje mi się, że samemu to raczej nic się nie zrobi. To trzeba oddać gdzieś do albo fabryki.
Mhm.
No samemu, z tego co wiem, to jest bardzo ciężko coś zrobić.